Witajcie na kolejnym filmie z cyklu Monety Państwa Polskiego. Dzisiaj zaprezentuję Wam klipę 5 zł. Jest to kontynuacja klipy 1 i 2 zł, które widzieliście na poprzednich odcinkach. Tutaj po lewej stronie jest klipa, mamy nominał 5 zł, a po prawej stronie jest naturalnej wielkości piątka, którą każdy z Was ma w kieszeni. Więc możecie sobie wielkości porównać. Klipa oczywiście bita stemplem lustrzanym. Nakład tej monety 5000 sztuk, czyli unikat. I tutaj mamy rewers tej monety. Tak jak poprzednio, 10 lat w obiegu, 1995-2005, Rzeczpospolita Polska i znak Mennicy Warszawskiej u góry. Naturalnej wielkości po prawej stronie moneta 5-złotowa. I tutaj mamy dla porównania klipę 5 zł i 1 zł. Jest ona tej samej wielkości, tak samo jak klipa 2 zł. Można tutaj sobie zobaczyć. Zarówno 1, 2 i 5 zł prezentują się znakomicie. Polecam każdemu kolekcjonerowi taką monetę do zebrania. Przypominam, 5000 sztuk, więc łatwo nie będzie. Zapraszam wszystkich do oglądnięcia następnego filmu. Trzymcie się i papa.